Dzisiejszy odcinek zaczynamy z grubej rury, bo od razu bez zbędnego przedłużania otwieramy nagrody za ligę weekendową na Totsy La Liga. Siemanko, z tej strony Direk, witam was w kolejnym odcinku. Także od razu na samym początku otwieramy te nagrody, lecimy z pierwszym player pickiem 84+, 8 winów, zaraz wam powiem, jak to wszystko wyglądało. Jest Rodri, no dobra, przynajmniej dobry złoty foder. Powiem wam, jak otworzymy wszystkie player picki. Lecimy z drugim. 8 czwórka, 8 piątka i ja pierdzielę, jaka masakra. I ostatni, zobaczmy, czy będzie jakiś wymienny, chociaż jeden tot z La Liga, Pope, no niestety. Same złote karty z tych player picków, dwa player picki z totsami La Liga, ale to nie są jedyne, bo później jeszcze mamy do odbioru za zadania takie player picki. To jest dopiero początek kontentu, później jeszcze będzie lepszy. Jedziemy z pierwszym, zobaczmy, niech będzie środkowa karta, chociaż Robercik Lewandowski, Otamendi na środek obrony. No dobra, ej, nawet fajnie wygląda, fajne ma playstyle. Lecimy z trzecim pikiem, Hjulmand z Ligi Portugalskiej. To za bardzo nas nie interesuje, chociaż jest w gangu Gullita i ostatni pik. No bierzemy oczywiście Otamendiego, no nic tutaj za bardzo dobrego nie poleciało, ale może w drugim. Let's go. Zaczynamy od początku. Po kolei otwieramy? Okej, Aitana Bonmati na SP. Nie będę się ekscytował, bo nie wiem, ile ona jest warta. Zobaczymy, <laughs> jak otworzymy wszystko. Drugi pik, Lewandowski, Isco. Na razie nie ma lewego, ale jest Bonmati. Może coś warta jest? I znowu Hjulmand. No nie, bierzemy panią Aitanę Bonmati, bo ma najwyższą ocenę ogólną. No i stawiam, że coś może być warta. Zaraz zobaczymy. Okej, 500 000 warta jest pani Bonmati. No to niezły traf, naprawdę porządny traf jak na sam początek. Teraz czas na paczki 10 razy 80, 3 plus wymienne, brak totsa i brak walkoutu. 20 razy 82 plus teraz niestety bez totsa, ale tu walkout już musi być. A jeśli chodzi o ligę weekendową, to miałem teraz taki plan, żeby ją zagrać poza wizją. No bardzo dobrze to wszystko się układało. Miałem szansę na 9 winów, bo miałem bilans 8-5, ale niestety nie dałem rady. W pierwszym meczu poległem 2-1, bardzo wyrównane spotkanie, a w drugim to już nawet nie pamiętam, bo no ciężko było. Ja już naprawdę nie wiem, jak ja mam grać, żeby te 9 winów zdobyć. Myślałem, że uda się te 9 winów wbić i wiecie, pokażę wam nagrodę i powiem, że jednak kurde poza wizją lepiej poszło, bo nie chciałem znowu dogrywać na odcinku, żebyście nie oglądali tej tragicznej gry. Dwie paczki z gwarantowanym Totsem La Liga lub Liga F. No dobra, w tych kartach wiem, że jest Alvarez, jest Griezmann. Okej, to może być Alvarez, bo jest na napadzie. Te karty w ogóle, z tego co widziałem, one są tak tanie. Griezmann tam z 200 tysięcy kosztuje. Okej, no mamy Alvareza, 95. Szkoda, że nie wymienny, ale z chęcią go dzisiaj przetestuję. Kurde, myślałem, że jest droższy. No nieważne. <laughs> Let's go, jakiś Robert Lewandowski.
Czy coś? Napastnik jest! Kurde, wykrakałem Robert Lewandowski, Orzeł Polski, mamy to. FC Barcelona 95, pan Robercik ma driveny, fineski, podania prostopadłe. Też jest tanie, ale no jednak to jest Polak Rodak, zagramy dzisiaj nim na pewno. Jezu, nawet 100 tysięcy nie kosztuje, masakra. Zagramy teraz meczyk z panem Robertem, ale po meczu otwieramy paczkę 90 plus wymienną razy 4 i 7 razy 89 plus za 40 level z karnetu. Tak więc jak widzicie, takim składem grałem ligę weekendową, wpuszczałem czasami Opendę. Od pierwszej minuty Chiesa wchodził z ławki. Zrobiłem ewolucję tego Izaka Toure 94, co ostatnio wam pokazywałem na odcinku. Sokratesa nie ruszałem na razie. Widziałem twój komentarz, Aftes, co do ewolucji Toure na takiego napastnika bardziej, ale nie, nie chcę tego. <laughs> Okej, wrzuciłem wszystkie karty, którymi chcę dzisiaj zagrać. Robert Lewandowski z Opendą na napadzie, no myślę, że to jest ciekawy duet. Aitana Bonmati wrzucana oczywiście i chcę zobaczyć tego Otamendiego na środku obrony. Lecimy do meczu. Jest nasz oponent Buffon. Pacho, okej, Ronaldinho 95, Chiesa, Ribery. Na tego Ribery'ego często w FUT Champions trafiałem i naprawdę robił problemy. Ojej, ale takiego podania się nie spodziewałem. Dobrze, Casillas. No, tak w ogóle to gratuluję wam, jeśli trafiliście coś fajnego, bo widziałem, że oczywiście na Discordzie wpadły fajne karty. Ojej, ale co ty, chłopie, robisz? A jeśli ktoś trafił poza Discordem i się nie chwalił, no to oczywiście właśnie też chciałbym pogratulować. Mam nadzieję, że trafiliście jakieś fajne karty i teraz Openda, podanie do lewego, ale zgranie tych dwóch panów 1-0. O nie, Fede Chiesa, nie ma tam. Leci Ronaldinho. Czy da radę nas tu skarcić? <laughs> Nie. Declan Rice, czy rywal da radę znaleźć tego napastnika? No znalazł. Czy Chiesa to zrobi? No zrobił, po krótkim 1-1. Teraz Loftus-Cheek. Nie, to jest <laughs> Loftus-Cheek. Robert Lewandowski, przepraszam. Dawaj, Theo Hernandez. Jak to jest możliwe? Ja pierdzielę. I dawaj Openda! Openda! Opętany zawodnik, podanie do Roberta Lewandowskiego. Robert Lewandowski! Kurde, Buffon broni. Otamendi, let's go. Ole zapodał podanie do Hernandeza. Ronaldinho, ależ to zrobiłem, heel to heel. Lecimy Ronaldinho, tylko nie zabierz mi tej piłki, bardzo dobrze. I teraz jeśli Robert, kurde, ale to byłaby dobra akcja. Na drugą połowę Chiesa za Ronaldinho i pani Wilson wejdzie sobie za Opendę. Bardzo dobrze sobie ogółem radziła w lidze weekendowej. Jezu, nie, Otamendi! <laughs> Dobra, poprzeczka. Otamendi musi zatrzymać tego Riberiego. Dobra, nic nie ma, Casillas to jest potwór. On nadal ma to coś. Ribery. I nie ma, no. <laughs> Casillas, no masakra, dobry jest. Lewandowski. Podanie, Robert Lewandowski.
Orzeł Polski! Ja pierdzielę, jak on to wkręcił, nie? Ale super finezja pana Roberta Lewandowskiego. <laughs> Federico Chiesa do Roberta Lewandowskiego. Przyjmij to, Robert. Dobra, Robert to przyjął. Finezja. Myślałem, że to do bramki leci, no ej. No kurde, no. <laughs> Jak mnie tu porobił Chiesa. Ja tak swoim nie umiem robić. No dobra, spróbujemy. Chiesa. <laughs> Aitana Bonmati! Dobra, Chiesa wykreował tą akcję. Dumfries i górą do Olise, ale zagranie. <laughs> Może jakaś rzutka? Nie no, Aitana to by tego... Ale Chiesa, fineska? Nie. <laughs> Kurde. No. Dobra, dawaj. Dobrze, Otamendi teraz dobrze się popisał tutaj. Kurczaki pieczone. Chiesa. Ja pierdziu. No nie możesz, Chiesa. Dobra, nie ma. Mamy dogrywę. Aitana. Robert Lewandowski. Robert! Kurde, no ale to było dobre. Fede Chiesa. Wilson. Wilson! Ach! O nie, Otamendi. Otamendi to jest menda, uważaj, dobrze. Otamenda. <laughs> Dobra, dawaj, Robert! Robert! Aitana! Go! Jest! Mamy to! 4-3. Nie byłem pewny, czy to wejdzie, ale weszło. Spalony. Chiesa! A weź idź stąd ty. <laughs> To Barella był, dobra, przepraszam. Lewandowski. Podanie. Ależ pani Wilson! No leć, no jak on może być szybszy? Ja pierdzielę, no. Aitana! Kurde, no! No nie, Chiesa, Boże! No <laughs> dobra, rozwali mnie gościu. Niech będzie, niech będzie. Nie, no jak bez spalonego, e! Po krótkim będzie. <laughs> Bo dobra, nieważne. Jak to w ogóle szybko... Dobra, dobra, gościu. Straciłem do ciebie szacunek po tym greedy. Otwieramy teraz 3 player piki z kartą TOTS La Liga. Za wygrane 4, 8 i 15 rozegranych spotkań po prostu. Może jakiś czerwony Robert albo nie wiem, no jakiś Griezmann? Dobra, tu jest Valverde 95, ale wiem, że on jest bardzo tani, no ale ma tutaj najwyższą ocenę ogólną, więc co ja gadam, najwyższą ocenę ogólną ma, no to go biorę, no. I jeszcze jeden, a to jest 93 plus? A to jest każdy chyba taki, czy nie? No, zero. <laughs> Valverde po raz kolejny. I tu jeden z pięciu. Jedziemy, niech będzie drugi pik. Po kolejna. O Boże, Vini Junior 96!
O Boże, no dobra, poczekajmy, poczekajmy, bo ja nie wiem w ogóle, ile on jest warty, ale <laughs> co tu się ostatnio dzieje, to jest niepojęte, co za karty lecą. Teraz lecimy z czwartym player pickiem, Koundé 94, alright. Niech będzie teraz obok Koundé znowu jest Valverde, pierwszy player pick Mbappé. Nie, no mamy tutaj panią Risę, 93 i ostatni pick, Kylian może Mbappé! Alvarez, no nie, no ja tutaj biorę oczywiście pana Viniciusa Juniora 96 i sprawdzamy, ile jest warty. Szczerze myślałem, że trochę więcej jest warty, no ale 900 tysięcy to i tak jest naprawdę mega traf. Aitana Bonmati za pół miliona, teraz Vinicius za prawie milion. Jest to naprawdę potężny odcinek kolejny. A teraz kolejny epicki content, 4 karty wymienne, wymienne 90+. Plus. Jedziemy, trafmy jakąś fajną kartę Team of the Season wymienną. Come on, środkowy pomocnik Valverde 95, no dobra, ale kto przyjdzie razem, razem z panem Valverde? Okej, Lakrar. <laughs> No, kompletnie nie mam pojęcia, ile ona może być warta, czy w środku może być coś lepszego? Patrzymy oczywiście, no nie, no tu już słabsze karty. Ile taki Valverde kosztuje? 100 tysięcy, no może trochę mniej, a pani Lakrar 60 tysięcy, no sprzedam sobie później te karty, z jakieś 100 koła na pewno wyciągnę ponad z tego. A teraz 7 razy 89 plus, niewymienne, ale może być tutaj coś grubego oczywiście. Jest to, czy to, nie, Vini? Nie, nie, napastnik z Ligi Portugalskiej, z Grecji, Pavlidis i Joan Garcia 9-4. Raczej w środku nie będzie nic lepszego, ale no sprawdzamy, może jakimś cudem coś będzie. Nie. Myślę, że ta paczka mogłaby o wiele lepiej wyglądać, no ale nie ma co. Są foderki przynajmniej. Niestety, ale wrzucam tutaj Viniego za Ronaldinho. Testujemy Viniego. Drugi meczyk w tym odcinku przed nami. Upamecano, Gabriel Mateos, Bruno Fernandes, Tolisso, Ham, Dalglish, Zico. Wygrajmy i będzie fajnie. Vinicius Junior, o Jezu, tutaj myślę, że no będzie niestety lepszy od Ronaldinho, mimo że Ronaldinho ma 4 playstyle. Teraz Lewandowski, Aitana, Bonmati. Podaje do Opendy, Openda, zielonka 1-0. Idealnie. I teraz do Opendy, lecimy. Dawaj Robert. Dawaj Robercik. Robert! Go! Dobrze, z nożyc strzelił 2-0. I Vini! Wypruwamy do przodu.
Vini, let's go! Olise, jest Robert Lewandowski. Podaje do Mati Zielonka, nie, no jesteśmy perfekcyjni w tych strzałach dzisiaj, no w tym meczu 3-0 i mamy Rage Quit, no szybkie zwycięstwo. To nie jest jeszcze koniec dobrego kontentu, bo mamy paczkę z gwarantowanym tocem La Liga i 5 kart FX93+, więc może to być wszystko. Lecimy najpierw z tą paczką z tocem La Liga. Kto to może być? No Mbappe to na pewno nie jest. PO z Rumunii. Ratiu 9-1. No będzie do SBC. No i paka z 5 tocami FX93 plus z każdej ligi. Lecimy. Ktoś taki podobny do Kunde. No i no właśnie, to będzie Kunde 94, jeśli się nie mylę. Ale kto razem z nim? Może Kylian Mbappe. Albo w ogóle ktoś z innej ligi. Jakiś bardzo dobry, nie, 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 to będzie Zentner 94. A w środku Amiri, Dursun, Prasnikar, karty do SBC. Ile taki Kunde w ogóle kosztuje? Nie, no nawet stówy nie kosztuje, to jest dramat, nie? Ale mimo wszystko fajne foderki, co by nie mówić. Na samo zakończenie tego odcinka myślę, że naprawdę przyjemnego. Wyzeruję te wszystkie paczki, jak będzie jakaś karta specjalna, to będę wam pokazywał. 3 razy 86 plus jest, dobra. Mamy kartę. Czy to jest Osimhen? Ja pierdzielę, 97 Osimhen. Chyba. Bo to jest liga... A nie, to jest liga turecka. Nie, no to... A, dobra, przecież go już nie ma. Jezu, nie wiem, co mi się... No nie wiem, no nieważne. Diogo Costa. 7 razy 84 plus. Lewa obrona, pani Rolfo. Czy ona ma Totsa? Zaraz zobaczymy. Nie ma Totsa, ale Tots będzie razem z nią. Kto to jest? Alexia Putellas 97! Co tu się odwala w dzisiejszym odcinku? 4 playstyle, ja pierdzielę, Alexia Putellas. Czyżby to będzie najdroższy traf w tym odcinku? 2 miliony Alexia Putellas, ja pierdzielę, to jest niepojęte, co ja w ogóle tutaj trafiam, nie? <laughs> 2 miliony, nie wierzę, nie wierzę po prostu w to, co ja teraz widzę. Putellas 97, jest! Lecimy dalej! 2 razy 86 plus, jest to odcinek, let's go! Czyżby kolejny potężny Basia albo pani Karczawi, ale razem z nią na pewno będzie jakaś karta Team of the Season, a będzie to Lakrar 9-5, już ją mieliśmy dzisiaj. Z reszty paczek już nic nie poleciało, ale no, czy ja mam prawo narzekać? Takie trafy dzisiaj były kosmiczne, że to jest niepojęte, nie? W następnym odcinku przetestujemy sobie tą Aleksję Putellas, oczywiście może ona sprawi, że wbijemy te 9 winów. <laughs> A jeśli wy trafiliście coś potężnego, dawajcie znać w komentarzu i widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że oczywiście wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę do góry, bo myślę, że było naprawdę przyjemnie. Wszystkiego dobrego wam życzę, trzymajcie się i do następnego. Hej!